Cześć, mam na imię Karol, jestem fotografem i nauczycielem fotografii. W związku z tym, że dużo ostatnio pracuję przy komputerze, prowadząc szkołę Karola, mam książki, które pozwalają mi utrzymać świeżość umysłu. Polega to na tym, że po godzinie, półtorej godziny pracy czytam kilka stron książki. I dzisiaj chciałem Wam polecić książkę, którą uważam, że jest niezbędna. Niezbędna to złe słowo, ale że jest bardzo ważna dla fotografów, którzy się zajmują miastem. Możecie sobie na przykład powiedzieć, że dla fotografów na przykład ulicznych, street fotografii albo dokumentalistów. To jest książka profesora Stefana Symotiuka Filozofia i Genius Loci. Czemu ja tę książkę polecam? Posłuchajcie takiego fragmentu. Z rozdziału Żywot hiobowy chodnika miejskiego. Nie ma na całym świecie bytu równie sponiewieranego jak miejski chodnik. Z wyjątkiem nocnej pory snu, którą przyznaje się nawet skazańcom w więzieniach, gdy chodnik również spoczywa w letargu, przez cały dzień deptany jest mściwie i bezlitośnie przez dziesiątki, setki i tysiące butów. Od drobnych dziecięcych przez męskie, wojskowe, po tysiące uciskających go damskich szpilek. Nawet starcy, idąc o laskach, kują go z satysfakcją długimi końcami o ukutych szpicach. Chodnik jest ofiarą poniżenia i obiektem nieustannych szykan. Co więcej, w swojej geometrycznej prostocie i prostoduszności, leżąc w pancerzu z kamiennych łusek, jak przedpotopowe zwierzę lub średniowieczny rycerz, jakby się tej presji i sadyzmowi z uległością i lubością poddawał. I powiem wam tak, że ja nie uczyłem się nigdy fotografii z książek fotograficznych, znaczy mam dużo książek fotograficznych, ale te książki, które funkcjonują w moim życiu i są związane z fotografią najbardziej, to nie są książki związane z fotografią, to są książki o sztuce, o filozofii, o estetyce. I tę książkę przeczytałem gdzieś na pierwszym czy drugim roku studiów, znalazłem ją w bibliotece szkolnej. Ona ma takie rozdziały jak Pochwała chińskich pałeczek, eidetyka miejsca. Eidetyka to jest to, co ja w ogóle czym się kieruję mocno w nauce fotografii, czyli to jest metoda szukania pewnych prawd stałych, takich form, które sprawiają, że tutaj Robert się wita, cześć Robert, takich form, które sprawiają, że dotykamy istoty miejsca. Istoty miejsca, ale w ogóle zjawiska. Czyli na przykład jest tutaj eidetyka studni, eidetyka skrzypienia drzwi, okenizacja świata jako proces kulturowy, eidetyka strychu i piwnicy jako siedliska tajemnic, to jest bardzo ciekawy rozdział. Śmietnisko jako zaświat, żywot hiobowy chodnika miejskiego, przechadzka jako czynność filozoficzna. I bardzo Wam wszystkim polecam tę książkę, żeby popatrzeć na swoją pracę fotograficzną, gdy wychodzimy na miasto, fotografujemy ludzi idących chodnikiem. Czy Szukamy jakiegoś tematu. To wiecie, tacy fotografowie uliczni, czy w ogóle fotografowie szukają jakiejś historii, jakichś ludzi, rozmawiają z nimi. I to jest okej, fajna perspektywa. Ja to rozumiem też nieraz tak robiłem i taką metodę pracy jak najbardziej szanuję. Ale ja czasem staram się stanąć w miejscu i poczuć świry. Ducha miejsca, czyli to tytułowe z łaciny genius loci, duch miejsca. I teraz próbując przeanalizować, czym jest miejsce, szukając jego cech, próbując dociekać, jaki jest przepływ tej energii, jak ludzie oddziałują miejsce, jak miejsce oddziałuje na ludzi. Bardzo dużo się dowiadujemy, obserwujemy i takie książki jak ta Filozofia i Genius Loci profesora Semotiuka bardzo pomagają w zrozumieniu, gdzie my się poruszamy, w ogóle czym jest ta materia, wokół którą my dotykamy, którą chcemy opowiedzieć. Bo nie ma nic prostszego niż wyjść na podwórko, cyknąć kilka atrakcyjnych fotek, pierwszy plan, drugi plan, jakaś głębia ostrości, jakiś dramat, ktoś złapany, jakiś but, tu, tam, balonik leci. No wiecie, o co chodzi, to wszyscy to potrafimy, mniej lub bardziej, ale ja pierdykam, no po prostu to jest prościzna, no wystarczy trochę kilka wprawy. Ale żeby coś z tych zdjęć wynikało dla nas i dla innych, to ten komunikat musi gdzieś tam się pod spodem, pod spodem zawierać, musi być głębszy, musi być cieńszy, musi mieć jakąś, nazwijmy to, naszą filozofię, po to, żeby też znaleźć własny styl w tej metodzie pracy. Więc jeszcze raz polecam, żegnam się serdecznie i może czasem spontanicznie wrzucę do tego jakieś polecenie jakiejś książki, która nie jest książką typowo fotograficzną, a dla fotografa może mieć bardzo duże znaczenie. To był taki spontan po to, żeby sobie pracę przerwać. Wracam do szkoły Karola. Trzymajcie się i życzę Wam miłego dnia. Ściskam wszystkich serdecznie. Pa.